Dzień dobry, nazywam się Wanda Harnicka. Byłam dyrektorem szkoły 48 przez 7 lat. Pierwszy rok mojej pracy to 1983. Ja przede wszystkim bardzo lubiłam młodzież. Zawsze lubiłam pracę z młodzieżą. I żegnałam się z nimi w ósmych klasach, bo to szkoła wówczas była ośmioletnia. Żegnałam się z nimi w pewnym sensie z żalem, ale jednocześnie z przekonaniem, że to, co zrobiliśmy, to zrobiliśmy dobrze, że przygotowaliśmy ich do rozpoczęcia następnego etapu życia. Często się tak zdarza, że nauczycieli szkoły podstawowej trochę ludzie lekceważą. Uważają, że ach, cóż takiego pracować w szkole podstawowej, to drobiazg. Nieprawda. To jest niezmiernie ważne. Praca w tej szkole jest niezmiernie ważna, dlatego że tu się uczy pisać i czytać. Tutaj właśnie to jest podstawa do zdobywania wiedzy. No a my z kolei staraliśmy się tutaj jak najwięcej młodzieży przekazać na lekcjach, ale jednocześnie wskazać materiały, gdzie mogą więcej słowa.
Dzień dobry, Bogusław Szalas, rocznik 7381. Co można powiedzieć? Dużo się tu nie pozmieniało. Były dyżury przy wejściu znaczy do szkoły ogólnie i sprawdzano kapcie. Jeżeli ktoś nie miał butów na zmianę, typu juniorki, masakra, no trzeba było po prostu się zawrócić. No i dalej wiadomo szło. My byliśmy drugą klasą sportową, bo taki system przyjęto, niezwiązanym z Legią, tylko po prostu zaczął funkcjonować system klas sportowych. No i dzieliło się, klasa B była sportowa, a A była no, tam dla mniej sprawnych, może inaczej, sportowo uczniów. No i to było też, pierwsze lekcje siatkówki właśnie pamiętam, że w poprzek siatka była, dlatego żeby było więcej miejsca, żeby uczyć się coś tam, podbijać tą piłeczkę. I dziewczynki były prowadzone, już nie pamiętam tej pani, jak ma na nazwisko, natomiast Zdzisława Jabłońskiego, no tak, bo to mój. Tu szatnia chyba dla dorosłych, to znaczy dla starszych dzieci. I tu to trzeba było zasłużyć, żeby być dyżurnym i siedzieć tu. No bo to w ogóle to starsi uczniowie, no kto miał juniorki, no. Nieraz na bosaka się wchodziło, bo nie chcieli wpuszczać. No ale takie życie, no. Zdarzało się. No tu osławiony gabinet Teofila Juszczyka za mojej kadencji. Tu natomiast była harcówka, to się mówi, tak? Na pierwszym piętrze, nie wiem, biblioteka jeszcze jest tu?
Na trzecim.
A, tu była biblioteka.
Pani Strzelecka, pamiętam. Tutaj osławione ZPT dla chłopców. Pan Mioduszewski. Drugie piętro. Co tu na drugim? A, geografia. Geografia i co my tu mieliśmy jeszcze? Po drugiej stronie, na pierwszym piętrze lustrzane odbicie, zajęcia ZPT dla dziewczyn. I pamiętam, jak w ostatniej klasie one już mocno gotowały, były zaangażowane w gotowanie i tak dalej. No to często, bo mieliśmy dwie lekcje WF-u i to soboty były. Dwie lekcje WF-u i dwie ZPT. No i wiadomo, głodomory to zapraszały nas na konsumpcję tych wynalazków. No wiadomo, wszystko smakowało, jak takie nygusy wpadły. Po piłce nożnej czy drugie piętro. A pokój nauczycielski na pierwszym czy na drugim? Ale znowu wicedyrektor Michalska była na pierwszym, miała chyba urzędowała, tak?
Też jest wicedyrektor.
Jakoś tak było. Bo na drugim piętrze wiem, że mieliśmy geografię. Gdzieś tutaj.
Tu jest geografia 48 sala.
Nie wiem, czy tu cały. To wtedy pani Wiła, pamiętam panią Wiłę. Fizyka. Fizyka tu była. Nie wiem jak teraz.
Plastyka.
Plastyka, tak? I to była pani... Ojejku,
Jaszewska.
Jaszewska. I pamiętam, niektóre lekcje czytała nam, pamiętam wtedy chyba z 2-3 razy czytał Marek Horczyczak Dziadka, czyli o Piłsudskim. Zamiast no prowadził. Jak ktoś chce, to się nauczy fizyki, jak ktoś nie chce, to może się uczyć i uczyć i tak się nie nauczy. Także bardziej taki przekaz był typowo narodowy, nazwijmy to, tak? Także co więcej. Nie pamiętam tu, wiem, że nie, to już na drugim piętrze z takich po przeciwnej stronie chemia, ale to albo na trzecim.
Jestem.
Chemia na drugim. To była pani Jakubowska, ale wcześniej była pani Świstak. Nie chcę się pomylić, bo nie chciałbym, ale Jakubowską pamiętam panią, bo ona też i biologii bodajże uczyła. Biologia chyba na trzecim była tam pracownia. Tak? Także jak wspominałem, no, kiedyś jako uczeń pierwszej, drugiej klasy, jak człowiek wszedł na trzecie piętro, takie dryblasy, znaczy dla nas, takich maluchów, tak? To było coś jak bohater klasy wręcz.
No, tu zamknięte. No i tu mówię, tu jakaś pracownia była, ale tu widzę, pozmieniało się wszystko. Ta chemiczna bodajże. Tutaj mieliśmy historię z Teofilem. Także tak tu matematyka, albo tu, już nie pamiętam. Pani Grabowska, świetny pedagog, po prostu. Jak mi potrafa matematykę przekazać mi, no to znaczy, że naprawdę potrafiła dużo. <laughs> Tu rosyjski, no albo tu, pani Krupińska. To była jedyna moja czwórka na świadectwie, oprócz WF-u. Ona sama zdziwiła się, nie chciała mi wstawić za bardzo, aż chłopak się za mną ujęła. No, takie życie. No i tu to już nie pamiętam, tu chyba pani Szewczyk wykładała polski i polski pani Gurba. To tam mieliśmy polski, pamiętam. No to jest zakochana w Mickiewiczu, romantyzm był jej takim konikiem. Jak człowiek znał trochę tych wierszyków. Pamiętam, w siódmej klasie przerabialiśmy pana Tadeusza i musieliśmy na ferie nauczyć się po 10 wersów, po 10 wersów z każdej księgi. Także jeden z uczniów, nie wspomnę nazwiska, dostał 12 dwójek, bo wtedy były dwóje. Nauczyła paru rzeczy, pokazała parę rzeczy. Nauczyła się żyć w grupie raz lepiej, raz gorzej, no jak to w społeczności takiej klasowej. No, poznało się wiele pięknych dziewczyn, fajnych chłopaków. Sportowo też się człowiek zrealizował w związku z tą siatkówką. Zresztą i w piłkę, no jak to młody chłopak, grało się i w to, i w tamto, tak.
My tutaj mamy.
Tu mamy albumy ze zdjęciami z lat 80. Z pięknymi strojami.
Wow, słuchajcie, pierwsza B to my. Spotkałyśmy się, kurczę, strasznie dawno temu.
W 82.
82 to łatwo policzyć, możecie policzyć.
To było całkiem niedawno, zaledwie 4 dekady.
Dekady.
Nie należy tego mówić głośno, należy powiedzieć 4 i wtedy wszystko wygląda piękniej.
4. Pierwsza B, naszą wychowawczynią była pani Małgosia Hugo-Bader.
Pani od petów była pani Skorzyńska, mama naszego kolegi z klasy. I gotowała z nami, słuchajcie, pamiętacie,
Mhm.
Tak.
niesamowite rzeczy. Szkoła nasza była niewiarygodna. Przecież myśmy robili w szkole wszystko. Gotowaliśmy, robiliśmy sałatki, ciasta piekliśmy, naprawdę
Kanapki. Tak. Na
Tak,
niesamowite.
odwrót.
robiliśmy szaliki na maszynach dziewiarskich.
Naprawdę, pamiętacie,
No, też
A.
tkaliśmy na tych takich ramach.
przypominałam.
No
No.
Ale maszyny dziewiarskie były super.
wszystko nas nauczyło. Super. I muszę powiedzieć...
Ale razem chodziłyśmy, robiłyśmy sobie getry, pamiętacie?
Tak, tak, tak.
Takie w paski, każda miała inne kolory.
Tak.
Były bardzo znane wtedy i modne te getry.
No, one są tu chyba gdzieś te moje getry.
I Tu już nie nosiliśmy fartuszków, bo nasza szkoła, jak jeszcze ją zaczęliśmy, to chyba do szóstej klasy nosiliśmy fartuszki. Fartuszki były przecudowne, szukaliśmy wtedy do fartuszków różnych dodatków, kokardek, przepięknych, robionych ręcznie, Moniu, jak to się kołnierzyków,
Kołnierzyków, takich wiązanych albo na guziczek.
na guziczki. Tak.
Mieliśmy też zawsze obowiązkowo tarcze szkoły w widocznym miejscu, też na kurtkach.
Tarcze, tarcze. Ale słuchajcie, tak wracając do nauczycieli, no to oczywiście, słuchajcie, no pamiętamy, klasa czwarta, szkoła podstawowa, klasa czwarta B, rok 85, najlepsza klasa w szkole.
No, jak nie pamiętacie?
Kto jest wychowawczynią naszą? Naszą wychowawczynią jest pani Maria Książek, stoi tutaj z tyłu pod gablotą. Miałyśmy dwie wychowawczynie, mieliśmy to szczęście, jedną z nich była pani Maria Książek, a drugą była pani nasza ukochana druhna Ewa Włodkowska, która oprócz tego, że była naszą wychowawczynią, była jeszcze naszą druhną, jak wspomniałyśmy, i pokazała nam cały świat jeszcze trochę.
Tak.
Ale za granicą też byłyśmy z druhną.
No, bo właściwie to trzeba powiedzieć bardzo wyraźnie, pani Włodkowska, czyli druhenka nasza Włodkowska, była panią od geografii, no, uczyła nas geografii
No. I historii.
i też trochę historii, tak, no tak.
Nie trochę, tylko historii.
No, ale ta geografia to najbardziej mi, to było takie fajne połączenie wychowawstwa i nauki geografii, bo myśmy przejechali właśnie całą Polskę zwiedzając, każdy z nas miał zadanie, żeby przygotować się jako przewodnik.
Panią od muzyki, która nas zaangażowała do chóru. Pamiętacie, jeździliśmy po różnych konkursach, wygrywaliśmy nawet te konkursy.
O kurczę, jak to możliwe?
No. No.
Że coś były flety, cymbałki właśnie na tych zajęciach muzycznych, że były na
No, co powie, co powie?
Tak, żeśmy...
No.
flecie, na cymbałku siedliśmy.
Może nawet ja śpiewałam w tym chórze.
No.
Chociaż uważam, że nie potrafię.
Myśmy jakieś łacińskie Gaude Mater śpiewali, coś takie rzeczy poważne, takie patriotyczne.
Tak. Zresztą to były czasy, kiedy się przygotowywało dużo apeli i właśnie pani Książek z nami przygotowywała część artystyczną związaną z prezentacją wierszy, mówienie, przekazywaniem różnych informacji, wiadomości, przygotowywaniem wiadomości oczywiście dotyczących właśnie świąt, które obchodzimy.
Wow.
I im towarzyszyły także występy chórów. I było to często i było to niewiele. Słuchajcie, chciałabym jeszcze podziękować pani Kossakowskiej, która nauczyła nas lubić kolor fioletowy. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę.
Nie, fioletowy nie jest.
A zabierała, ona nie lubiła, tak, ale zabierała nas zawsze w plener. Lekcje plastyki nie były nigdy nudne w tej szkole. Myśmy ciągle gdzieś wychodzili.
Tak.
Myśmy się
No bo ona była artystką.
Prawdziwą artystką była, tak.
prawdziwą artystką. Tak. Podziękować z tego miejsca pani Jakubowskiej, o której krążyły bardzo ciekawe piosenki autorstwa naszej klasy, ale naprawdę szczerze jej dziękuję, ponieważ ona mnie nauczyła chemii na tyle dobrze, że...
Piosenki były wesołe.
A były bardzo wesołe. Na tyle dobrze, że dzięki niej skończyłam chemię, nawet zrobiłam doktorat i moje całe życie teraz dorosłe też jest związane pośrednio z chemią, bo ciągle pracuję w kontakcie z tym właśnie przedmiotem.
Także słuchajcie, można się nauczyć dużo, myśmy bardzo dużo wyniosły i przyjaźni, i prawości, i pomocy słabszym.
Ale jeszcze jedno, to była szkoła, która zawsze była usportowiona. Myśmy poszły do liceum, nigdy nie mieliśmy, nie miałam problemu z tym, że jest WF, obowiązkowość, że na WF musi być strój, zasadniczo zwolnienia nie obowiązują.
Tak.
Pamiętacie Jarominkę i Jabłońskiego,
Tak.
Oj, super oni byli.
którzy nas byli super od WF-u.
Od WF-u. Mhm.
Naprawdę ta szkoła zawsze stała na wysokim poziomie, nawet w klasach niesportowych WF był bardzo istotną lekcją. Wszyscy tam przykładali do tego uwagę i w liceum nie mieliśmy tego problemu i chyba do tej pory nie mamy problemu, żeby się poruszać, żeby coś ze sobą robić, żeby mieć jakieś tam
A wiesz co, taki obrazek rzeczywiście połowa szkoły była sportowa i jeździła na Legię. I przypomniało mi się teraz, jak te dziewczyny z akrobatyki ćwiczyły sobie z szarfami albo z piłkami na korytarzu.
na korytarzu naszym.
I to było to piękne.
Tak, pamiętamy ze szkoły bardzo dużo.
Tak. I jesteś...
Pamiętamy Żarówę, który, mówię, z nami przetrenował okrągły stół, który z nami robił lekcje naprawdę otwarte, mówił nam otwarcie o wielu faktach i wydarzeniach, które później się ze zdziwieniem w liceum okazywało, że nasi koledzy i koleżanki nie wynieśli ze szkoły. Pamiętamy naprawdę każdego z nauczycieli. Pamiętamy panią dyrektor Harnicką, która nas otaczała wieczną opieką i dbała o to, żeby w szkole wszystko było, <laughs> żeby niczego nam nie brakowało.